Dzień dobry, zamawiał pan taksi?
Tak.
Zapraszam.
Ile kosztuje?
Dogadamy się. Dzisiaj to będzie twój najlepszy kurs w życiu. Jesteśmy dzisiaj w Aeroklubie Rzeszowskim, gdzie właśnie robimy fajną sesję z przepięknym Audi A siedem oraz Mitsubishi Lancerem. Mamy również do dyspozycji wspaniały samolot i sceneria nas dzisiaj naprawdę mocno rozpieszcza. Piękny zachód słońca za nami, piękne kadry. Staram się za każdym razem załatwić coraz to fajniejsze miejsce na sesję, aby zapewnić Wam fajnych wrażeń e, wizualnych, abyście mogli zobaczyć, jak w fajnych miejscach można wykonać naprawdę super zdjęcia. I dzisiaj mieliśmy właśnie taką okazję uwiecznić właśnie Audi A siedem oraz Mitsubishi Lancera z tym oto przepięknym samolotem dzięki uprzejmości Aeroklubu Rzeszowskiego. Udostępnili nam tutaj cały ten hangar, plac.
Ja zgłodniałem jak zwykle, jestem głodny, ja jem co godzinę. Przestawimy auto teraz troszkę. Jak widzicie, dzisiaj próbuję tutaj przeróżnych konfiguracji ustawień tych samochodów, bo jak widzicie, nie jest to proste, aby fajnie ustawić dwa samochody, jeden samolot, aby to wszystko ładnie, fajnie wyglądało w jednym kadrze. A zobaczcie sobie teraz, jaki udało mi się ustawić fajny kadr. Widać Mitsubishi, samolot i Audi w tle i można naprawdę w tej konfiguracji porobić naprawdę przeróżne zdjęcia. Złapać samochód od góry, z dołu bardziej, od boku teraz złapać Audi, Mitsubishi od przodu. Naprawdę to ustawienie jest bardzo, bardzo fajne, z którego jestem mega dumny. Teraz sobie zmienimy samochody, przestawimy sobie Audi w miejsce Mitsubishi, a Mitsubishi w miejsce Audi. Poznajcie dzisiaj Michała tutaj. Cześć Michał, to jest członek zarządu Aeroklubu Rzeszowskiego, który udostępnił nam dzisiaj to miejsce. Michał, ja bym chciał, żebyś nam troszkę powiedział o tym samolocie, jakieś krótkie informacje, bo myślę, że tutaj na tym kanale ludzie kochają samochody, ale może też zakochają się w lotnictwie i w samolotach, tak.
Tak, to jest to Piper P A dwadzieścia osiem Warrior trójka. Jest to, w tamtym roku nabyliśmy ten samolot, ze Szwajcarii do nas przyleciał. Służy nam do rekreacyjnego latania oraz zaczynamy na nim szkolić lotniczo.
A, czyli jak ktoś na przykład chce zostać pilotem, uczy się, yy, może sobie na nim po prostu polatać i potestować.
Dokładnie. Dokładnie. E, Ten samolot będzie służył do latania tras e, oraz takich dłuższych przelotów rekreacyjnych, na przykład na Chorwację, e, na Węgry.
Ekstra. I to polega na tym, że co, startujecie tutaj z Rzeszowa, z Jasionki, Chorwacja, przelatujecie sobie nad Chorwacją i wracacie, tak? Czy tam lądujecie?
E, Zamysł tego samolotu e, był taki, żeby kupić taki samolot, który jest czteroosobowy, bierze dużo paliwa, ma duży zasięg e, oraz dla naszych członków, żeby sobie po prostu polatać gdzieś dalej niż tutaj po Polsce.
W okolicy, nie?
Tak.
A jaki ma zasięg w ogóle?
Tutaj wchodzi pięćdziesiąt galonów paliwa. Jest to na około pięć i pół godziny lotu tego samolotu, czyli to jest sto siedemdziesiąt osiem litrów, sto osiemdziesiąt litrów paliwa.
Wow.
Średnie spalanie około trzydziestu ośmiu do trzydziestu sześciu litrów na godzinę.
Na godzinę. <laughs> Dobra, to co, zaglądniemy sobie może do środka?
Tak, zapraszam.
Pokażesz nam, jak wygląda w środku?
Oczywiście.
Super, to chodźmy. Pokaż właśnie, jak się wchodzi może właśnie, bo tu jest ważne, jak się wsiada do takiego samolotu, prawda?
E,
Trzeba uważać, żeby nie stanąć w pewne miejsca, nie?
e, Zakaz, mamy zakaz wstawania tutaj na naszej klapie. Mamy tutaj no step.
Nawet jest napis, nie? Dokładnie.
E, mamy tutaj jedną rączkę. Siadamy, znaczy kładziemy jedną nóżkę na oparciu, drugą na skrzydle.
Aha.
Otwiera się tutaj samolot jak klamkę w aucie oraz wsiada normalnie jak do samolotu.
Jak do samochodu. Muszę uważać, żeby tu nie stanąć, tak jak mówiłeś. Tu, druga noga tutaj. Dobra, wskakujemy. Super, dobra. Powiedz mi, Michał, tak, w którym miejscu siedzi główny pilot? Bo tu widzę, z dwóch stron można jakby sterować. Chyba tam, nie? Widzę po, po zegarze jakimś tutaj.
Tak, e, tu po lewej stronie pi-, siedzi pilot lecący, e, po prawej stronie może siedzieć pasażer lub też może siedzieć instruktor.
Na sterach.
E, pilot siedzi po lewej stronie przez to, że ma lepszy dostęp tutaj do przyrządów pilotażowych.
Jezu, ile tu jest zegarów.
Tak, możemy szybko opisać.
Powiem ci tak, przera- przerażony jestem.
Tak, tutaj e, zwykłe zegarki mamy tutaj, e, do czasu.
Dawaj w skrócie szybko, no. Mhm.
E, tutaj mam prędkościomierz, sztuczny horyzont, wysokościomierz, przyrządy do radionawigacji, wariometr pokazuje nam, czy mamy wznoszenie czy duszenie, wskaźnik kursu i tutaj kulka, która jest, nie działa. <laughs>
Czyli w samolocie czasem też coś może nie działać i jest nieważne, nie?
Tak, tak. E, to jest akurat najmniej ważne z tych wszystkich. Tutaj mamy przyrządy silnikowe.
Rozumiem. Czyli ciśnienie widzę, tak?
Tutaj, tak, tutaj mamy ilość paliwa.
Paliwa, oleju, temperaturę, tak?
Tutaj mamy aktualnie, e, osiemnaście galonów w lewym, osiemnaście w prawym. Mamy tutaj temperaturę oleju, e, ciśnienie paliwa i ciśnienie oleju.
Oleju. O, tak jak i w samochodzie, bardzo ważne parametry w sumie, nie?
E, najważniejsze, najważniejsze jest ciśnienie oleju.
Tu silnik, i jaką on ma pojemność w ogóle? Jak to się w pojemnościach liczy?
E, tak, to jest pojemność i to jest ciekawe, że te silniki się liczy w inczach sześciennych.
Jak taki?
To jest Lycoming, e, O trzysta dwadzieścia, czyli ma trzysta dwadzieścia, e, inczów sześciennych pojemności, to jest około, nie pamiętam, siedmiu litrów pojemności chyba.
A, to dużo.
Tak.
Jaka to jest moc takiego silnika?
E, ten silnik ma sto osiemdziesiąt koni, a Momentu to jest bardzo trudne pytanie, ponieważ moment idzie od razu na śmigło, które ma też swoją sprawność.
A momentu? A. Czyli jest inaczej, wiem, od razu, więc jest jakby nie, nie, do, nie do obliczenia, do sprawdzenia pewnie, nie?
Nie jest do sprawdzenia. Tutaj jeszcze przyrządów, to jest fajne, bo tutaj mamy zasilanie z U S B, co jest rzadko spotykane w samolotach.
Na pewno ma sporo go, podejrzewam. Tak? O, czyli taka nowoczesność troszkę, nie?
Troszkę to jest nowoczesne. E, obrotomierz jakby na silnika.
Do jakich obrotów kręci się taki samolot?
E,
I lub jak lecisz, to czy to są jakieś stałe obroty, czy ma trzymać? Jak to wygląda?
tak, to jest samolot, który ma stały skok śmigła, czyli nie mamy, nie zmieniamy jakby kątu nastawienia łopatek.
Mhm.
E, maksymalna e, prędkość obrotowa to jest dwa tysiące sześćset e, obrotów na minutę.
Obrotów.
Średnia to jest około dwa tysiące czterysta. Maksymalną się używa tylko do startu, żeby silnika zacząć.
Yy, dokładnie, a później już jakieś stałe obrotki równe, żeby sobie lecieć.
Tutaj mam panel nawigacyjny, tutaj mamy też radio, tutaj mamy panel e, do radionawigacji, transponder. Tutaj mamy różne przełączniki od akumulatora, alternatora, pompy paliwa, światła lądowania, świateł antykolizyjnych i strobów oraz podgrzewanie rurki pitota. Tutaj mamy główną przepustnicę, to jest przepustnica, tutaj mamy gaz, tak jest pełny gaz, tak jest bez gazu i mieszankę, bo bardzo ważne też jest, te silniki są gaźnikowe.
Czyli przy starcie pewnie, tak? Aha. O!
Dokładnie.
To ciekawa rzecz.
I mam też podgrzew gaźnika tutaj. Też ciekawostka, tutaj mamy zmianę zbiorników paliwa, lewy, prawy.
Aha, czyli co, lecisz najpierw na jednym jakby, tak?
Co pół godziny się zmienia.
Kończy się paliwo, a co pół godziny, czyli pak na drugi przełączasz.
Co pół godziny.
I pak, dobra.
Dokładnie. Tutaj mamy klapy.
Mhm.
Na skrzydle nam wychodzą.
Na skrzydle z tyłu.
Um, oraz hamulec postopowy.
A, hamulec podstawowy, dobra. No a resztę wszystko yy, sterami już, prawda?
Wszystko sterami. Żeby samolot leciał do góry, musimy wziąć stery do siebie, do dołu, od siebie, tak, w lewo i w prawo.
Do siebie. Mhm. Czyli w dół jakby. Prawo.
I też mamy pedały.
A tutaj tymi pedały.
To jest jak, e, najłatwiej wytłumaczyć, to jest jak e, jazda na rowerze. Żeby e, zrobić zakręt na rowerze, musimy pochylić rower oraz troszkę kierownicę przychylić.
Tak, no, dokładnie.
To jest tak samo. Żeby zrobić zakręt w samolocie, musimy pochylić oraz wcisnąć odpowiednio
I nacisnąć prawą, e, prawy, jeśli w prawo, tak?
tak, prawą, jeśli w prawo.
I lewy.
Jeśli w lewo, dokładnie.
Aha, w ten sposób. Dobra, słuchajcie, to bajeczka proste, lecimy, nie?
To jest bardzo fajny, przyjemny samolot. Tak.
<laughs> Odcinigła, super, fajnie.
Od śmigła, można powiedzieć.
Dzięki Ci za te wszystkie informacje, bo naprawdę cenne i myślę, że zaciekawią niejedną osobę. Może kiedyś uda się, polecimy, ale ja się boję, więc raczej wątpię. Tu jest kolega, który właśnie mnie... O, pokaż, pokaż go. Bartuś, który wiecznie mnie namawia, pilot. Dobra, schodzimy, uwaga, żeby nie stanąć tutaj na tym. Okej. Ja się boję latać, szczególnie takimi małymi specyfikami. Ja myślę, ja mam w ogóle problem z tym błędnikiem i mój błędnik by tutaj umarł. Ja w ogóle nie mogę jako pasażer w samochodzie na torze jechać, bo robię jedno okrążenie, mi się robi niedobrze. Jako kierowca mogę jeździć cały czas. Później leżę godzinę na trawie, na torze i dochodzę do siebie.
Bartek, chodź, pokażesz nam teraz coś w hangarze, co tu mamy, jakie samolociki. Dokładnie, w ogóle to poznajcie Bartka.
Ta. Była już, która sesja się udała do wykonania.
Tu z Bartkiem już robiliśmy troszkę sesji.
No. To Artur zna tereny.
Bartek, powiedz, czym ty się, powiedz, czym ty się zajmujesz generalnie?
Latam?
Mechanikiem jesteś?
Nie, nie, nie. Wiesz, nie te rączki. Ale byłem, byłem, byłem.
Nie te rączki? Byłeś przez chwilę?
Teraz już, już komputerek, inżynier, wymiany silnika.
A, teraz inżynieria.
Tak, naszego narodowego przewoźnika.
Super.
No ale wracając do tematu pilotażu i małego lotnictwa, no to mamy hangar, tak? Samo ludzie trzymają samoloty w hangarze, tak jak samochody.
Czyli jak ktoś sobie kupi swój prywatny, musi go gdzieś trzymać?
To musi, ale nikt nie będzie budował hangaru.
Dokładnie. No bo to jest wynajmuje sobie miejsce, jakby miejsce postojowe u was.
Tylko wynajmie w takim ośrodku jak ten, parkingowe.
Mhm.
No i takie miejsce sobie wynajmuję, więc mam dzięki temu wiele maszyn, tak, społeczność się tworzy.
Tu widzę jakaś w odbudowie chyba jest, tak? Nawet?
W budowie.
W przebudowie.
Śmieję się, że bombowiec, tak? Ale bojowe kolory, szary, żółty.
Bojowe.
Możemy odsłonić trochę, jak wygląda, bo Michał opowiadał o awionice.
Mhm.
To, co widać z przodu.
Mhm.
Tu mamy to, co widać z tyłu. Mamy dopływ ciś- ciśnień, tak? Te wszystkie przyrządy zbierają dane z tego, co się dzieje wokół. Czyli jak jesteś na pewnej wysokości, gęstość powietrza się zmienia, zmienia się temperatura.
Podciśnienia, wszystko po prostu jest cały czas badane podczas lotu.
I tak, i badając różnicę między tymi parametrami, jesteśmy w stanie wychwycić, na jakiej jesteśmy wysokości, z jaką prędkością lecimy, lecimy. No w samochodzie masz kółko, kółko się kręci, lecimy, wiesz, liczymy, nie?
Tak.
A tutaj samolot, kółko się nie kręci, tylko, tylko leci.
Dokładnie. No nie. Leci.
E, więc ta prędkość powietrza ma znaczenie. Ale kółka też mamy. No takie, wiesz, taka taczka, nie?
I do startowania w sumie. Mhm.
Szerokość. No to no poszedłbyś do marketu, podobno byś znalazł. I od tego zależy nasze życie, nie?
Dobra, Bart... Bartek, a powiedz mi jedną rzecz jeszcze, bo ty jesteś również pilotem, prawda?
Tak, tak.
I można u ciebie na przykład y, skontaktować się, jeśli ktoś był zainteresowany, podam tutaj namiar do Bartka i można na przykład sobie wziąć żonę, dziewczynę, narzeczoną, kochankę, nie wiem, kogo tam ktoś chce, i można się zgłosić do Bartka i na przykład sobie zrobić taki piękny lot y,
Przelecieć się, tak. Solinka na przykład. Partnerów, partnerki. Tak, solinka, godzinka, tutaj z powrotem. No ale to godzinka, tak, tak, romantyczna atmosfera, woda, ludzie mają statki, a ty wiesz, tam kilometr, kilometr wyżej i możesz pomachać, nie?
o zachodzie słońca na przykład i widok przepiękny, prawda? A ty sobie lecisz. Wow. Coś pięknego. Więc jeśli ktoś chciałby, zapraszam, piszcie w komentarzu. Damy tutaj namiar na Bartka i będzie można wykonać z nim taki lot. Dzięki śliczne, Bartek, bardzo było miło. Kolejny raz.
My się żegnamy.
W końcu się udało nam yy, nagrać jakiś odcineczek tutaj.
W końcu, ale będą, będzie lepiej.
Tak, mamy jeszcze w planach. Yy, dzisiaj było tutaj kilka osób. Wiecie, jak to jest, jak każdy ma w głowie jakieś hobby, pasje, to się rodzą różne pomysły. No i dzisiaj tutaj fajnych kilka pomysłów yy, powstało z samochodami, samolotami w połączeniu, a nawet może i z helikopterem. Także oby się wszystko udało. Dzięki serdeczne.
Mamy.
A Wam dziękuję ślicznie za oglądnięcie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało, bo zarówno ja, chłopaki, jak i tutaj Nazar, pomachaj ładnie kamerką, tak, to Ty, yy, przyłożył się mocno jak zwykle do ujęć i do tego montażu, abyście mogli cieszyć oko tym wspaniałym filmem. Dzięki serdeczne, zaobserwujcie, subskrybujcie, skomentujcie też, udostępnijcie, będzie nam bardzo miło, jeśli jakieś zasięgi się pojawią i trzymajcie się do następnego vloga. Siemka, cześć!